Cześć, z tej strony Młody Inwestor. Witam Was na moim kanale jeszcze przed Nowym Rokiem. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć naprawdę istotny temat, który zauważyłem, że dla większości początkujących inwestorów stanowi nie lada wyzwanie. Mówię tutaj o szeroko pojętej wycenie spółki. Odpowiemy sobie na kluczowe pytania. Czy aktualnie spółka jest rzeczywiście tania i warto dodać ją do swojego portfela? Czy może jest ekstremalnie przewartościowana i lepiej wstrzymać się aktualnie z zakupem? Sprawdzimy, czy jej cena jest po prostu uzasadniona. Żeby potem już Wam nie przerywać, to szybko przypomnę o subskrypcji z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnego materiału, a także pamiętajcie o lajku i komentarzu pod tym filmikiem, żeby mogła go zobaczyć większa część osób. Pod ostatnim nagraniem zrobiliście po prostu furorę. To, ile tam jest wyświetleń, lajków, komentarzy, jest dla mnie naprawdę niesamowicie motywujące i bardzo, bardzo chciałbym Wam w tym momencie podziękować i jeszcze przed samym materiałem życzyć szczęśliwego nowego roku. A teraz w szybki sposób omówimy sobie wszystkie te wskaźniki, żebyście wiedzieli chociaż z czym to się je. Zdaję sobie sprawę, że dużo osób początkujących mnie ogląda, które mogą nie wiedzieć nawet takich typowych podstaw. Dlatego przejdźmy do mojej prezentacji i zaczynając od najpopularniejszego wskaźnika, którym jest wskaźnik P S. Co on nam mówi? Przede wszystkim w taki prostszy sposób, na przykładzie, jeżeli mamy wskaźnik P S na przykład na poziomie pięciu, co to znaczy? To oznacza po prostu, że płacimy pięć złotych za jeden złoty przychodów, które wygeneruje nam spółka. I w tym wypadku im niższy wskaźnik, tym spółka jest bardziej niedowartościowana, a im wyższy, tym bardziej przewartościowana. No i tutaj w tym wypadku akurat jest to tylko teoretyczne założenie, bo w późniejszej części filmu zobaczycie, dlaczego nie do końca tak jest. Kolejnym wskaźnikiem, moi drodzy, będzie wskaźnik E V EBITDA. To jest taki wskaźnik, można powiedzieć P E, tylko że na sterydach, po prostu <laughs> biorący pod uwagę trochę więcej rzeczy i dlatego też ja go stosuję, no bo skoro mamy dostęp do czegoś bardziej dokładnego, to myślę, że jest lepszy pomysł, żeby to wziąć pod uwagę. On działa na tej samej zasadzie, czyli im niższe, tym teoretycznie lepsza okazja, a im wyższy, tym gorsza. W skrócie on porówna nam po prostu wartość przedsiębiorstwa, całego przedsiębiorstwa, do jego chociażby odsetek podatków i tak dalej, i tak dalej. Następnym wskaźnikiem, który będzie już dużo istotniejszy dla takich spółek z dużym potencjałem do wzrostu albo dopiero zaczynających wzrastać i dopiero zaczynających działać na rynku, będzie wskaźnik P E G. No i moi drodzy, dlaczego ten wskaźnik jest dobry? Ponieważ to jest wskaźnik P E dzielony przez potencjał do wzrostu zysków. Czyli załóżmy, że mamy P E na poziomie dziesięć, a zakładany przez analityków średnioroczny procentowy wzrost zysków to na przykład jest również dziesięć. No i co nam wtedy mówi ten wskaźnik? Będzie on równy jeden. I co to oznacza? Jak sami widzicie, jeżeli wskaźnik jest poniżej jeden, tym lepsza okazja może to być, a im większy oczywiście, czyli powyżej jednego, tym gorzej, no bo już ten potencjał do wzrostów nie jest aż taki duży. Więc ten wskaźnik zdecydowanie polecam stosować właśnie do takich spółek, które mają ogromny potencjał do wzrostu i po prostu wiecie, że będą dużo rosły średniorocznie. Teraz przejdziemy do mojego autorskiego wskaźnika, którym będzie wskaźnik relacji do mediany za pomocą P S obliczany. I o co tutaj chodzi? To jest wskaźnik, który trochę ułatwia życie ze względu na to, że gdybyście mieli, to też zresztą wam pokażę na skrabie, gdybyście mieli te wszystkie spółki, które macie gdzieś tam w zanadrzu, chcecie je przeanalizować, porównywać pod względem ich aktualnego P S do ich mediany i tak dalej, to ciężko byłoby się z tym połapać, nawet gdybyście te wartości gdzieś w Excelu pozapisywali. A ten wskaźnik daje wam bardzo fajny obraz tego, ile realnie aktualny poziom P S na danej spółce jest odchylony od mediany. Trzyletniej w tym wypadku, bo to jest taki okres według mnie najlepszy aktualnie, żeby z niego korzystać. No i moi drodzy, no tutaj zasada jest prosta. Jeżeli dany wskaźnik W R M, że tak powiem, brany z P S, bo oczywiście jak widzicie również zastosujemy go również do chociażby E V EBITDA, tylko że w tym wypadku akurat będziemy no, na tej samej zasadzie działać, tylko że z tym wskaźnikiem. Natomiast jeżeli jest on wyższy niż jeden, oznacza to, że gdybyście mieli spojrzeć na skraba na wykres, to znaczy, że nasza cena będzie, nasze P S będzie powyżej mediany. Jeżeli będzie równy, to oczywiście na medianie, a jeżeli będzie niższy, to znaczy, że jesteśmy pod medianą, czyli teoretycznie z ostatnich trzech lat mediana będzie wskazywała na to, może być to po prostu dobry moment do zakupu. Ten wskaźnik naprawdę ułatwi życie i na pewno podczas swoich inwestycji go docenicie, ze względu właśnie na to, że będziecie mogli za pomocą jedynej wartości wypisać sobie wszystkie spółki, które analizujecie i zobaczyć, która aktualnie jest najbardziej odchylona i przede wszystkim w którą stronę od mediany, jeżeli chodzi o wskaźnik P S i E V EBITDA. Następnym istotnym wskaźnikiem będzie wskaźnik relacji do wzrostu przychodów. On działa bardzo podobnie jak poprzedni wskaźnik, po prostu da nam daną wartość, którą będziecie mogli zestawić z innymi spółkami, a nie będziecie musieli na przykład robić screenów ze wszystkich tam tych wskaźników P S i tak dalej. Mianowicie, co wskaźnik nam przedstawi? Będzie on dzielił P S na wzrost przychodów, oczywiście jest to prognozowane przez analityków. I jeżeli ten wskaźnik będzie miał niższą wartość, to znaczy, że spółka oferuje więcej wzrostu przychodów za każdą jednostkę P S, a jeżeli będzie to wyższa wartość, to znaczy, że spółka może być po prostu przewartościowana w stosunku do potencjału wzrostu. Wskaźnik również zastosujemy do E V EBITDA. No i tak jak wspomniałem, zderzycie ze sobą dane liczby i od razu będzie widać, czy dana spółka ma wycenę porównywalną do mediany daleko czy blisko tej mediany, powyżej czy poniżej. I tak samo w tym wypadku, czy ten potencjalny wzrost zakładany przez analityków jest warty aktualnej wyceny, czy może jest jakaś inna spółka, którą będzie po prostu bardziej się opłacało kupić, bo na przykład jej P S będzie wynosiło pięć, a potencjalny wzrost przychodów dziesięć procent i druga spółka, której te same wartości P S będzie dziesięć, Ale wzrost przychodów również będzie dziesięć procent. No to odpowiedzmy sobie na pytanie sami, którą spółkę chcielibyśmy zakupić. Zaraz jak przejdziemy do części teoretycznej, to wszystko Wam się na pewno rozjaśni, ale jeżeli będziecie mieli potrzebę, to zachęcam, żeby cofnąć się do tej prezentacji, żeby móc sobie przeczytać spokojnie i zobaczyć, o co konkretnie wchodziło w tym wskaźniku. Natomiast ostatnim z tej prezentacji jest wskaźnik Price Target Upside. Czemu on jest taki ważny według mnie? Ponieważ faktycznie większość spółek, przede wszystkim amerykańskich z U S A, bardzo na to reaguje i często dochodzi do poziomów, które są zakładane przez analityków. W Polsce to działa trochę mniej, dlatego od razu wspominam, że lepiej będzie się to stosować do spółek amerykańskich, ale jak najbardziej do polskich również warto. Ale co on mówi tak naprawdę? Dajmy na to, że ten wskaźnik równy jest trzydzieści procent. No i to nam pokazuje, ile jeszcze do ceny zakładanej przez analityków tej docelowej ceny zostało od aktualnej ceny. Więc na prostym przykładzie aktualna cena to sto złotych, a zakładana przez analityków sto trzydzieści, no to trzydzieści procent jest tutaj upside. Warto również sprawdzać sobie, czy ta cena faktycznie reaguje na te ceny docelowe. Myślę, że dość prosty wskaźnik, ale zdecydowanie bardzo niedoceniany. Gdzieś kiedyś oglądałem filmik bodajże Tomasza Treli, który pokazywał backtesty związane z tym wskaźnikiem i wychodziło na to, że można nim, tym samym wskaźnikiem udawało się po prostu pobijać benchmark, co jest już <laughs> naprawdę, no, ciekawą sytuacją. Ale oczywiście naszej wyceny nie będziemy opierać tylko na jednym wskaźniku, a na tych wszystkich, które tutaj zostały zebrane i pokażę Wam, w jak w łatwy sposób wyciągnąć z tego wszystkiego wnioski. A w tym momencie chciałbym Wam to już pokazać w ten techniczny i praktyczny przede wszystkim sposób, który pozwoli Wam zrozumieć, jak łatwe to jest tak naprawdę i jak te wskaźniki ułatwiają życie. Znajdujemy się właśnie na stronie Scrap, na której po zalogowaniu się, jeżeli będziecie na początkowym interfejsie, wystarczy, że naciśniecie sobie Master Chart. Ja już tutaj przygotowałem spółki akurat z sektora nieruchomości, ale oczywiście my omawiamy w naszej serii Lokum, dlatego też na Lokum się najbardziej skupimy, ale finalnie te wszystkie wskaźniki najlepiej porównać do wszystkich spółek, jakie mamy do analizy, żeby zobaczyć, jak one wypadają po prostu przy innych. Natomiast zaczynając od samego początku, pierwszym wskaźnikiem z tych moich autorskich, który chciałbym tutaj poruszyć, jest W R M z akurat na początku z wskaźnika P S, czyli uruchamiamy sobie na początku wskaźnik P S. Oczywiście to wszystko wpisując tutaj, y, sobie znajdziecie, y, jaki wasz wskaźnik aktualnie interesuje. Tu akurat są wszystkie, których używamy, y, na ten moment, a tutaj oczywiście wyszukujecie spółki. Ale wracając, mamy wskaźnik P S, jak widzicie zero przecinek dziewięć, <laughs> bardzo niski odczyt i do niego dodajemy sobie jeszcze medianę trzyletnią, no i od razu będziemy mieli prosty wniosek. Y, nasz wskaźnik jest na poziomie zero przecinek dziewięć, a mediana jest jeden kropka zero jeden, czyli oznacza to, że jesteśmy poniżej mediany. I gdybyśmy mieli to wszystko sprawdzać dla każdej z tych spółek, to wyglądałoby to mniej więcej tak, nieczytelnie, czyli musielibyśmy klikać po kolei każdą, e, zapisać jakieś wnioski, wszystkie te wartości wypisać. A ten wskaźnik pozwoli Wam w prosty sposób zobrazować to, jaka jest sytua-, jaki jest sytu-, jaki jest aktualny stan rzeczy. Dlatego no bardzo was, wam polecam mój autorski wskaźnik, a przynajmniej nigdzie go nie widziałem i, i sam sobie go rozpisałem. No jest banalny w użytku, więc naprawdę zachęcam. Więc tak, aktualny P S mamy na poziomie zero przecinek dziewięć, tutaj mówię wam, jak to obliczyć, a medianę mamy na poziomie jeden przecinek zero jeden. I co to oznacza? Że nasz wskaźnik wynosi zero przecinek osiemdziesiąt dziewięć. Czy jest to mało, czy jest to dużo? No jest to poniżej mediany, to oczywiście poniżej, przepraszam, jedynki. A co to oznacza? Jeżeli jest poniżej jedynki, że jest oczywiście też poniżej mediany. Więc w prosty sposób mamy jakąś liczbę, która mówi nam, czy wskaźnik jest wyżej niż mediana, poniżej, czy może ró-, na równi. Jakby był wskaźnik aktualny P S na jedynce, no to by było jeden zero jeden, jakby był, to znaczy, żeby był wskaźnik równy jeden, czyli równo na medianie. No prosta zasada, myślę, że nie trzeba tutaj więcej tłumaczyć. To samo robimy ze wskaźnikiem E V EBITDA, który sobie również tutaj uruchomię dla Was i do niego również doczepimy naszą medianę. O, coś tutaj nie działa. Tak, tutaj sprawa, no może trochę przybliżymy. O, teraz lepiej jest widoczny. No i na poniżej mamy naszą medianę. No i robimy dokładnie tak samo, czyli bierzemy dwa przecinek czterdzieści sześć, które musimy podzielić na cztery przecinek siedemdziesiąt cztery. Nasz wskaźnik w tym wypadku wynosi zero przecinek pięćdziesiąt jeden. Czy jest to dużo, czy mało? No oznacza również to, że jest to sporo poniżej mediany, ponieważ wskaźnik jest już dużo poniżej jedynki. Teoretycznie można by było powiedzieć, że już może jest to dobra okazja do zakupu, ale wszystkie te wskaźniki, jeżeli porównamy ze sobą i z innymi spółkami, to dopiero wtedy taki wniosek będzie można wywnioskować. <laughs> Wniosek wywnioskować, wiecie, o co chodzi. No i co tutaj mamy dalej? Kolejnym wskaźnikiem, który omawiałem w prezentacji, tak jak mówiłem, jeżeli będziecie mieli kłopot z jakimś z tych wskaźników, co on oznacza, wróćcie sobie do tamtego momentu, żeby to odtworzyć ponownie. Natomiast teraz znowu bierzemy wskaźnik P S, ale porównujemy go z czymś innym. Dlatego medianę możemy sobie tu już spokojnie wyłączyć, nie jest nam do niczego potrzebna. No i bierzemy ten wskaźnik. Ja go wam nie będę odczytywał, ponieważ się tylko i wyłącznie ośmiesza, ale w skrócie wskazuje on na potencjalny wzrost przychodów na następne dwa lata. No jak sami widzicie, aktualnie ten wskaźnik wynosi dwadzieścia cztery przecinek czterdzieści sześć procent. To jest dobrą wartością, bo jest to dość duży wzrost i gdybyście mieli sobie zobaczyć i porównać to z innymi spółkami, o właśnie, to zobaczcie sobie, że nasze lokum jest wysoko. Aktualnie jest najwyżej nawet ze wszystkich i to dużo przebijając inne spółki. No jest to oczywiście dobry znak, ale sprawdźmy sobie go pod tym względem, jakim chcemy, czyli bierzemy P S i ten wskaźnik. I teraz tak, co musimy obliczyć? Bierzemy aktualne P S, czyli zero przecinek dziewięć i dzielimy sobie na dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery przecinek czterdzieści sześć. To nam daje wartość zero przecinek zero trzy. Czy jest to dużo, czy jest to mało? No jest to bardzo niska wartość, a im niższa wartość, tym lepiej, więc teoretycznie znowu można powiedzieć, że jest to bardzo dobra okazja. Przy innych spółkach też to wygląda dobrze. Oczywiście to wszystko trzeba będzie sprawdzić i porównać ten wskaźnik i właśnie do tego on służy. Mamy wartość, która wynosi zero przecinek zero trzy i ze wszystkimi innymi spółkami, na przykład z danego sektora, bo wszystkimi, które analizujecie, Możecie sobie porównać, czy potencjał do wzrostu przychodów jest adekwatny, ile za nią płacimy, czy może jest jakaś inna spółka, którą będziecie mogli kupić w lepszej cenie i dzięki temu jeszcze dostać wyższy potencjał do przychod- wzrostu przychodów. No im ten wskaźnik będzie niższy, tym lepiej. Dokładnie to samo robimy z wskaźnikiem E V EBITDA, z którego najpierw wyłączę sobie medianę, ale tu bierzemy ten wskaźnik. To jest E P S, czyli można powiedzieć zysk na akcję netto, natomiast no, no ogólnie to jest po prostu zysk netto. Od razu można zobaczyć, że to, ten wskaźnik też będzie niski, ale dla przykładu obliczmy, czyli dwa przecinek czterdzieści sześć podzielmy sobie na trzydzieści cztery przecinek dwadzieścia jeden. Wskaźnik wynosi zero przecinek siedemdziesiąt, tak w zaokrągleniu również, i to również wskazuje na to, że jest to bardzo niska wartość, co jest dla nas, dla lokum, jest dużym plusem, bo może ta cena faktycznie jest bardzo niska, a potencjał do wzrostów jest bardzo duży. Dlatego korzystajcie śmiało z tych wskaźników, <laughs> ja oczywiście pozwalam wszystkim i zachęcam, zachęcam naprawdę, bo jak wypiszecie sobie te wszystkie wartości, to będziecie mogli w prosty sposób sprawdzić, czy wasz wskaźnik aktualnie jest po prostu dobry, czy wasza spółka jest dobrze wyceniona i czy daje duży potencjał i czy przede wszystkim ma to sens, żeby ją aktualnie kupić. Jak sprawdzimy sobie już te wskaźniki pod względem mediany, odchylenia od mediany, będziecie mieli wypisane wszystkie te informacje i do potencjału do wzrostu. Kolejnym wskaźnikiem, który jest bardzo według mnie niedoceniony, jest właśnie ten price target upside. Co tutaj możemy zobaczyć? Że aktualny price target to jest siedem czterdzieści pięć, siedem przecinek czterdzieści pięć. Co to oznacza? Że gdyby aktualna cena lokum to było sto, to potencjał do wzrostu jest do sto siedem i pięćdziesiąt groszy. Proste. Tak, wydaje się proste i takie w zasadzie jest. Ale co tu widzimy? Że nasza mediana to jest minus piętnaście procent, czyli przeważnie analitycy zakładali, przeważnie była taka, przepraszam, przeważnie była taka sytuacja, że potencjał do wzrostu, nie było potencjału do wzrostu, był przebijany, przebijana prognoza. To się może zdarzać na polskich spółkach ze względu na to, że tych prognoz jest po prostu mało i czasem są mniej dokładne, dlatego też, tak jak mówiłem, dokładniejsze to będzie dla spółek amerykańskich. Tam naprawdę ten price target może zdziałać cuda i ukazał to bodajże Tomasz Trela, którego serdecznie pozdrawiam, bo, bo były tam pokazane u niego na filmiku backtesty ze względu na price target i wychodzi na to, że na samych backtestach można było pobijać benchmark. Oczywiście nie jest to dobry pomysł, bo możemy te wszystkie wskaźniki ze sobą łączyć i wykazać jeszcze lepszą, jeszcze lepszy potencjał, no i przede wszystkim <laughs> sprawdzić chociaż spółkę pod względem jakichś tam zagrożeń, bankructwa i tak dalej. Ale tak, wykazał on, że jest po prostu to, jest duża korelacja. I co możemy zobaczyć? Tu nic nie musimy liczyć, bo po prostu zapisujemy sobie, że to wynosi siedem przecinek czterdzieści pięć procent.
Zobaczmy sobie, porównajmy sobie to z ceną. Dlaczego? Bo możemy zobaczyć, czy coś, czy, czy tutaj to w ogóle działa, <laughs> może tak w skrócie. No i zobaczcie sami. Wejdźmy sobie gdzieś tutaj do jakichś dalszych czasów. Na przykład tu, zobaczcie. Price target był bardzo duży, bo to było no pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt procent czasem. I to był skrajny dołek i zobaczcie, co się stało od tego czasu. Mieliśmy tutaj cenę około dziesięć złotych, nawet poniżej. Był wysoki, kupiliśmy, a cena doszła do dwudziestu sześciu. Trzykrotny wzrost, można powiedzieć. No super, super sprawa. Naprawdę, no to też nie jest długi okres czasu, to jest trochę ponad rok. Więc fajnie, potroiliśmy swoją wartość netto. Udało się nam zarobić, to znaczy nie netto, tylko nasz kapitał. Zobaczmy dalej, czy to działa. Znowu price target był bardzo wysoki, nagle zwiększony, ale wzrostu nie było. No okej, ale przejdźmy dalej. Price target był jeszcze wyższy, jakiś horrendalny w ogóle. No ale spadło, ale zobaczcie też, że wraz ze spadkiem oczywiście price target poleciał w dół. No i idziemy dalej. Kolejny moment, price target. Mamy dołek, skrajny dołek, bo tu jest znowu około dwunastu. Price target jest znowu bardzo wysoki, poniżej, powyżej, przepraszam, mediany. I co się dzieje? Kurs idzie bardzo do góry. No i zgarniamy cały ten wzrost. No i można powiedzieć, że jesteśmy w podobnej sytuacji, a, bo znowu price target jest wysoki, ale no patrząc na te szczyty to nie jest wysoki, ale patrzcie na to, mediana jest minus piętnaście procent. Więc jeżeli mamy aktualnie siedem i pół procent no w zaokrągleniu, to jest i tak sporo powyżej mediany i zobaczcie, tu się zrobił dołek, jesteśmy nisko. Czy jest potencjał do takich wzrostów? No teoretycznie jest, ale no na pewno nie takich, jak było to kiedyś, nie? Bo to jest jednak siedem i pół procent. Musicie sami to przebadać na wszystkich spółkach i zobaczyć, jak to będzie wypadać. I oczywiście ze sobą porównać. To też jest banalne, bo to macie wartość w procentach, więc możecie uruchomić sobie w ogóle mediany sobie wyłączmy również, uruchomić wszystkie spółki z sektora, czy tam te, które analizujecie i zobaczyć, że Lokum ma najmniejszy potencjał do wzrostu według analityków. Do ostatniej rekomendacji ceny docelowej no jest siedem procent, czyli no bardzo marnie można powiedzieć i, i słabo to wygląda. Dlatego ważne jest to, żebyśmy porównywali sobie ze z innymi spółkami, bo może się okazać tak, że jakaś inna po prostu będzie lepszą okazją. I dlatego też znajdujemy się w tym miejscu, w którym specjalnie dla Was wszystkie te spółki, które Wam teraz wcześniej pokazałem, podsumowałem. Bo trzeba pamiętać o tym, że analiza wskaźników nie może skończyć się na jednej spółce. Bo okej, fajne są te wskaźniki, one się do czegoś odnoszą, Ale kluczem do znalezienia dobrej okazji jest porównanie je z innymi w tym samym sektorze i nawet nie tylko tym samym sektorze, ale ogólnie spółkami, bo ten wskaźnik pokazuje Wam, no ta medianę to pomińmy, no bo to jest oderwanie od po prostu jakiejś średniej. Natomiast wskaźnik porównawczy do wzrostu, potencjału wzrostu, szczególnie możecie zastosować przy wszystkich spółkach, no bo przecież finalnie sugerujemy się tym, ile mamy potencjału do zarobku. To nas najbardziej interesuje. Wiadomo, że bardzo ważne też jest bezpieczeństwo inwestycji i tak dalej, no ale wiadomo, praktycznie wszyscy kierują się tym, żeby zarobić po prostu jak najwięcej. Więc tak, szukamy najlepszej okazji. No i na przykładzie, jeżeli znajdziemy spółkę o podobnym wskaźniku, yy, sami widzicie tutaj, może nie będę gadał głupot, Lokum wypada pod względem wszystkich wskaźników, prawie wszystkich najlepiej, ale price target upside wypada tutaj tragicznie. Gdybyśmy mieli się, jeżeli ktoś z Was przypisze sobie największą wagę do tego wskaźnika, bo również też to polecam, czyli na przykład dla niektórych mogą być te dwa wskaźniki najważniejsze, a dla niektórych ten, a może dla niektórych jeszcze inny, ale chodzi mi o samą metodę. Sami zobaczcie, pod względem każdych wskaźników wyceny Lokum wypada wybitnie. I pytanie, co to oznacza? No bo cena faktycznie jest niska, potencjał do wzrostu jakiś jest, no pomijając price target, no bo to jest malutko, ale chociażby o wskaźnikach właśnie growth, więc no może i to jest super okazja. Na to pytanie musicie sobie odpowiedzieć sami, po prostu dokonując całej analizy. Dlatego też zachęcam Was do poprzednich materiałów, gdzie taką wstępną, prosto tłumacz- tłumaczoną analizę możecie dokonać, ale oprócz tego trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie po prostu, czy spółka posiada jakiś produkt, który może wybić się i być lepszym niż w innych. Dlatego też na pytanie, czy Lokum ma lepszy produkt, no bo to wszystkie są firmy nieruchomościowe, czy Lokum ma lepsze rzeczy, lepsze domy, <laughs> lepsze mieszkania od innych, musicie odpowiedzieć sobie sami i to samo zrobić z każdą spółką, którą analizujecie, bo tu są przykłady, a mogły znaleźć się inne sto spółek z różnych sektorów, nie tylko, bo tutaj przykładowo są z nieruchomości, ale z różnych sektorów, które w ten sposób możecie porównać. Więc jeżeli będziecie znali spółkę, będziecie mogli ją porównać do innych, które również znacie i wyciągnąć wnioski, która wypada najlepiej na wskaźnikach i którą aktualnie chcecie dodać do swojego portfela. A w tym momencie chciałbym już przypomnieć, że wszystko, co tutaj powiedziałem, to oczywiście nie są rekomendacje i sami musicie dokonać analizy, a przede wszystkim wyboru, jaką spółkę zakupicie do portfela i która Was interesuje. Mam ogromną nadzieję, że dzisiejszy odcinek pomógł Ci zrozumieć, jak patrzeć na te wskaźniki lepiej i przede wszystkim jak dobrze wyceniać spółki. Pamiętaj, że wszystkie warto po prostu ze sobą porównywać, bo inwestowanie to sztuka porównania i szukania najlepszych okazji. Jeśli masz jakiekolwiek pytanie lub chciałbyś, żebym po prostu coś omówił, to daj znać w komentarzu. Nie zapomnij również na koniec zasubskrybować, zostawić łapkę w górę i podzielić się również tym materiałem z innymi. Dziękuję, że tutaj byłeś. Do zobaczenia.